Cześć, witam Cię w 188 odcinku podcastu internetowych sprzedawców i w tym odcinku zajmiemy się Instagram Threads, czyli jak zrobić milionowe zasięgi w tym serwisie. Na początku już nagrałem odcinek o tym, czym jest Instagram Threads. To było takie badanie. Później trochę stwierdziłem, że jednak raczej ten Instagram Threads nie wypali, ale przez kilka takich znaczących przypadków gdzieś dodania postów, jakichś ponadprzeciętnych w ogóle wyświetleń, stwierdziłem, przyjrzałem się bardziej temu serwisowi, zacząłem eksperymentować z różnymi treściami i jest, bam, to niesamowicie działa i zrozumiałem, że jest to w mojej opinii przyszłość social mediów, czyli od takiego sceptyka, że raczej to padnie, nie będzie miało racji bytu, no bo gdzie tekstowe kwestie w dobie szybkich TikToków, Instagramów, rolek i tak dalej, aż do euforii, że to jest właśnie przyszłość. I teraz opowiem Ci tutaj, jak masz robić zasięgi na Instagram Threads, dlaczego warto tam być. Opowiem Ci o kilku takich moich testach, przykładach, które całkowicie miażdżą inne media społecznościowe. I pamiętaj, że zawsze, gdy powstaje coś nowego, tak jak teraz Instagram Threads, Instagram chce, żebyśmy pisali na tych threadsach, żebyśmy tam się angażowali, chcą rozkręcić ten portal, to jeżeli tam będziesz, po pierwsze nie ma prawdopodobnie tam za bardzo twojej konkurencji, bo jeszcze ludzie lekceważą ten serwis, więc możesz dosyć szybko zaistnieć, a później już będziesz królem Instagram Threads, czyli warto zająć swoje miejsce przed innymi. Ja właśnie to zrobiłem, już mam 20 tysięcy followersów. Powiem Ci, jak to zrobiłem, chociaż przyznam się, że w dużej mierze po prostu ci followersi przybywają. Prawdopodobnie to jest z tego, że Instagram promuje moje konto na Threadsach, ale też pokażę Ci dzisiaj już, jakie mam przetestowane metody na robienie zasięgów. Co robić, a czego nie robić na Instagram Threads. Po prostu zajmij tam miejsce, jest to niesamowita tuba, możesz tam ogłaszać wiele rzeczy i będziesz miał albo miała o wiele większe zasięgi niż na starych, dużych serwisach, gdzie masz już na przykład, nie wiem, bardzo dużą liczbę obserwujących followersów i fanów. Więc tak w skrócie, czym jest ten Instagram Threads? Najprościej mówiąc, to jest taki eksperyment Instagrama w momencie, kiedy X Elona Muska, czyli dawny Twitter, miał tam swoje problemy, ludzie szukali alternatywy, więc sobie wymyślili, że stworzą taką właśnie alternatywę na Instagramie. Tak jak chcieli pokonać TikToka, wymyślili rolki na Instagramie i to zażarło, i to zadziałało, pomimo że na początku ludzie byli sceptyczni. No to teraz to samo chcieli zrobić z X-em, czyli serwisem Twitter, który kupił Elon Musk. No i stworzono taki dodatek właśnie do Instagrama, że możesz pisać tak jak na Twitterze krótkie teksty. I na początku, jak zacząłem to obserwować, to trochę miałem takie podejście na zasadzie, no gdzie w czasie, gdzie króluje TikTok, gdzie ludzie uwielbiają oglądać te szybkie materiały wideo, więc jak wideo to nie chcą czytać i ogólnie społeczeństwo przestało czytać, nie chce czytać, no to jak zaproponujemy jakieś w ogóle nudne tekstowe treści i jak możemy tutaj ich zdobyć? No i okazało się, że ma to sens. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem u siebie, u wielu osób, że tworzy się takie dziwne sprzężenie zwrotne. Więc jeżeli ktoś ogląda te TikToki, rolki, No to pomimo, że to są bardzo krótkie materiały, nie ma często czasu, chęci oglądać tego do końca. Nie chcę czekać, aż ta osoba powie nam te trzy tajne sztuczki, trzy ukryte funkcje, więc często to scrollujemy. Jesteśmy już tym zmęczeni, czekanie, aż nawet ktoś w tych 15 sekundach nam coś powie. No i zauważyłem, że lubimy takie rolki, czy też TikToki, gdzie masz prosto napisane, czyli jest niby wideo, gdzieś tam w tle jakiś aktor, twórca jest w tle, ale czytamy szybko tekst, tak? Trzy tipy, ok, przeczytałem, poszło. Więc w dobie szybkich materiałów wideo ludzie już tak są zmęczeni pomimo tych krótkich form, że chcieliby jeszcze szybciej otrzymać taką esencję informacji. No i możemy tą esencję informacji dać właśnie w postaci bardzo krótkiego tekstu. Więc to jest prawda, że ludzie nie czytają już, coraz rzadziej czytają długie, opasłe artykuły na blogu, ale uwielbiają czytać krótkie teksty, takie właśnie tweety, streszczenia, bo chcą się szybko uczyć. Czyli ludzie z jednej strony mają to takie parcie, żeby jak najszybciej się uczyć, jak najwięcej tych treści przyswoić. No i w tym przypadku już nawet TikTok jest za taką krótką formą, jest zbyt długą formą, więc co się dzieje? No będziemy mieli popularność krótkich tweetów, krótkich, skondensowanych informacji. Nie wiem, co będzie później, ale nigdy bym nie obstawiał, że tak będę zafascynowany i tak będzie mi się miło uczyło właśnie z Instagram Threads. No i zacząłem badać ten serwis. Parę postów mi tam niesamowicie weszło na jakieś set tysięcy wyświetleń, trochę przez przypadek, trochę się przeraziłem, bo to, co wydawało mi się zwykłym postem, osiągnęło jakieś niesamowite wyniki, ale właśnie to jest ten dowód, że Instagram promuje teraz threadsy, więc wystarczy, że zaczniesz pisać, zrozumiesz, jak działa, czyli ma być krótko, ma być mega zwięźle, czasami jest to jeden wiersz, który zrobi więcej niż długi post i już osiągasz o wiele większe zasięgi niż dodanie postu. Przykładowo, w sobotę robię takie 5-dniowe wyzwanie z kursów internetowych, czyli startuję pierwszy raz od 14 lat, będę uczył innych, jak nagrywać kursy, pomimo że robię to 14 lat. No i wrzuciłem to ogłoszenie na Instagram, gdzie mam 430 ileś tysięcy osób, prawie już dochodzę do 500 tysięcy. 439 tysięcy followersów na Instagramie. I dodałem post o tym, że robię takie wyzwanie, zdjęcie i tekst. Okazało się, że nie wiem, tam około 200 tysięcy, 100-200 tysięcy może zobaczy ten post. I dodałem to samo na mniejszym koncie na Threadsach, gdzie no, obserwuje mnie tam 20 tysięcy osób, czyli ile razy mniej niż na Instagramie tym głównym. I okazuje się, że tutaj zasięgi są bardzo fajne, czyli przekroczyły nawet liczbę moich followersów, czyli odpowiednio na Instagramie powinienem mieć 600 tysięcy zasięgu. Więc ta sama treść, ten sam komunikat wrzucony na threadsy zrobi ci zasięgi i tak wśród ludzi, którzy są na Instagramie, więc tak się hakuje system. Oczywiście trzeba tą treść przerobić, więc tutaj dałem bardzo krótkie ogłoszenie. W sobotę startuję, będę prowadził webinary i widzę, do ilu osób to dociera.
Pomimo, że to jest krótki tekst, bez zdjęcia, no to docieram do większej liczby osób, czyli osiągam ten cel. Mój komunikat, Mirosław Skwarek żyje, organizuje webinar, dotarł do większej liczby osób, a to mi było potrzebne. Więc po prostu te treści, które wrzucasz do innych serwisów, piszesz bloga, działasz na Facebooku, po prostu to samo wrzuć na Instagram Threads, ale zrób to w takiej bardziej skondensowanej formie. Po prostu zadaj sobie pytanie, jak mogę to napisać krócej, albo wrzuć to sobie do sztucznej inteligencji z poleceniem, zamień mi ten post z Facebooka na krótki tweet. Dlaczego tweet? Dlatego, że większość jeszcze sztucznej inteligencji jakby nie rozumie, czym jest Instagram Threads, więc lepiej jest napisać, żeby był to tweet na Twittera, bo to akurat sztuczna inteligencja lepiej rozumie, a jeżeli chodzi o format, nie bardzo się to różni. Oczywiście są to trochę różne serwisy, i Twitter, czyli X i Threads, bo jest trochę inny odbiorca, na przykład na Instagramie, a Threads jest instagramowy, jest 70% kobiet. I tutaj pewne treści działają o wiele lepiej niż na Twitterze. Drugie moje spostrzeżenie to jest takie, że piszę codziennie te podsumowania. Wrzucam takie jedno codzienne podsumowanie, zbieram myśli z całego dnia, to są bardzo wartościowe rzeczy dla wielu osób. Już od 377 dni piszę takie codzienne podsumowania. I najpierw wrzucałem je na fanpage, później robiłem screena, wrzucałem to też na storiesy, później zauważyłem, że mogę to samo jeszcze wrzucać na LinkedIna. No i co jeszcze robię? Poza tym, że w te trzy miejsca wrzucam i wszędzie tam dosyć są fajne zasięgi, to zacząłem pojedyncze, no bo jest ograniczenie na threadsach co do ilości znaków. Więc zacząłem pojedyncze wiersze, takie myśli, wrzucać na Instagram Threads. I okazało się, że tam znów się tworzy fajna grupa i co jest piękne. Na Facebooku mam tam chyba 40 tysięcy, no prawie 50 tysięcy obserwujących na Facebooku. Konto na Facebooku, fanpage chyba mam z 14 lat. I co jest przerażające. Instagram Threads mam chyba parę miesięcy, mam 20 tysięcy osób i te moje podsumowania podzielone na małe części robią mi o wiele większe zasięgi niż na starym, sprawdzonym Facebooku. Więc jest to tak banalnie proste. Przerzucanie treści z jednego miejsca na drugie w celu zwiększenia zasięgów i po prostu to rób. To jest tak banalnie proste. Tu nawet zdjęcie musisz, nawet myślę, że zdjęcia tutaj psują zasięgi na threadsach, tylko musisz napisać krótki tekst, musisz się nauczyć pisać krótko. Ja dałem zlecenie jednemu z moich takich współpracowników, żeby mi wszedł i pościągał 100 ostatnich tweetów Hormoziego, żeby się uczyć od niego, poczytać sobie to. Ja nawet przepisuję sobie takie teksty, wam też to polecam, żeby właśnie się nauczyć, jak Hormozi proste rzeczy, takie mega esencjonalne, zamieścić w jednym zdaniu, w jednej frazie i to jest właśnie ta sztuka, której potrzebuje teraz rynek social mediów. Naucz się pisać w kilku słowach, kilku zdaniach, wrzucać esencję treści, a będziesz miał największe zasięgi.
I teraz powiem Ci o takich czterech sprawdzonych pomysłach na zasięgi na Instagram Threads. Po pierwsze, prosty, banalny sposób. Przeglądasz sobie TikToka i według algorytmu pojawiają Ci się rzeczy, które Ciebie interesują, więc też prawdopodobnie Twoją grupę docelową zainteresują. Przeglądasz sobie i patrzysz na ilość komentarzy. Jeżeli widzisz coś, co ma mnóstwo komentarzy, streszczasz to w postaci tekstowej, tylko tekst na Instagram Threads. Ostatnio wyświetlił mi się filmik Pieniądze zawsze robią bardzo fajne zasięgi, czyli mowa o pieniądzach, podłechtanie ego ludzkiego i było po prostu wyliczone, ile trzeba zarabiać, żeby być bogatym, ile trzeba zarabiać, żeby być bardzo bogatym, ile to jest milioner. I po prostu to, co wysłuchałem w tym TikToku, napisałem sobie taką notatkę na threadsach, czyli tyle musisz zarabiać, żeby być taki, tyle tutaj i napisz w komentarzu, ile ty zarabiasz. Ludzie uwielbiają się chwalić swoimi dochodami, pomimo że mówią, że pieniądze lubią ciszę, więc jeżeli ktoś może się pochwalić, to się chwali, jeżeli ktoś boi się chwalić, to napisze, że pieniądze lubią ciszę i cię zaatakuje, co da ci dużo komentarzy, a to da ci zasięgi na Instagram Threads. Kolejny bardzo ciekawy pomysł to jest to, że daj potężną wartość w krótkim threadsie. Czyli jeżeli widzisz, że ktoś stworzył post karuzelowy, gdzie jest 20 aplikacji AI, 20 aplikacji do zarządzania czasem, to wypisz w Instagram Threads na przykład 7 aplikacji do zarządzania czasem. Kolejna rzecz to jest zadawanie bardzo prostych pytań. Bardzo fajne zasięgi ma na przykład, czyli włączenie ludzi do tej zabawy, do podzielenia się swoimi rzeczami. Na przykład ja napisałem mój dzień milionera, co tu już to wkurzyło wiele osób, bo na Instagramie jest dużo osób z tej strony lewej, czyli pieniądze równo dla wszystkich, milionerzy są źli, zarabianie pieniędzy jest straszne, work-life balance, jak dużo pracujesz, to umrzesz. No i ja specjalnie podpuszczam tą społeczność i specjalnie piszę o byciu milionerem, o zarabianiu pieniędzy, o tym, że ciężko pracuję, że żeby nie chodzić na komunię, imprezy rodzinne, że trzeba się przeprowadzić do Hiszpanii i wiem, że tam jest potężny atak, a ten atak daje mi duże zasięgi, 100-200 tysięcy wyświetleń. Więc takie rzeczy też róbcie, czyli graj psychologią tłumu. Jeżeli wiesz, że jest tam duży atak na jakieś treści, to takie właśnie treści masz tworzyć. Kiedyś w social mediach mówiło się o tym, napisz coś ciekawego, co będzie wartością dla ludzi. To jest ok, żeby dać wartość, ale jeżeli chcesz mieć zasięg, napisz coś, co wkurzy wystarczającą liczbę osób, tych pożytecznych idiotów, którzy po prostu napiszą ci tak dużo komentarzy, że zrobią ci zasięgi. Więc jesteś w stanie łatwo wykorzystać tłum, który podburza się twoimi treściami, który się z tobą nie zgadza, czyli ten hejt ci pomoże i wtedy po prostu robisz sobie zasięgi. Kolejny trik to jest zadawanie właśnie prostych, kontrowersyjnych pytań. Ile trzeba w Polsce zarabiać, żeby żyć godnie? No i tam wiadomo, że będzie dyskusja, bo jedni tyle, drudzy tyle, zaczną ze sobą dyskutować. Kolejna rzecz na duże zasięgi, milionowe zasięgi na threadsach to jest pisanie o pieniądzach.
Czyli pisanie o finansach, o tym, ile ktoś tam zarabia, ile się w Polsce zarabia, o dużych pieniądzach, bo wtedy to mocno boli te osoby, no i będą cię atakowały, tak? I to ci da oczywiście, też druga grupa będzie cię broniła i to ci będzie dawało duże zasięgi. Więc podsumowanie jest takie, nie doceniałem Instagram Threads, widzę, że tam się fajnie dzieje, więc zajmij miejsce przed innymi, rozkręcaj to konto. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka podcastu w każdy poniedziałek o 7:15. Do usłyszenia.